Poznajecie to charakterystyczne miejsce za mną? Tą skałę, te wieżowce na jej tle. No właśnie. Co ja tu robię 19 września? Przecież według Jana Piątkiewicza z kanału bikeshow.cc najlepszy czas na ten rejon to styczeń. No to zapraszam. Sprawdzimy, czy we wrześniu nie warto tu przyjeżdżać. Ja nazywam się Darek Czajkowski, a kanał, który właśnie oglądacie, to bikeBajka. Dobra, mam tylko aparat, ale spróbuję coś ponagrywać. No pewnie rozpoznaliście, szczególnie ci, co jeżdżą na szosach, stolicę europejskiego kolarstwa, przynajmniej zimową stolicę europejskiego kolarstwa, słynne Calpe SRALPE. No i jadę sobie we wrześniu właśnie tutaj jakąś tam przejażdżkę, bo już nawet chyba tego treningami nie będę nazywał, bo z moimi treningami to ostatnio słabo, jak już mówiłem. Ale dobra. Nie przyjechałem tu na rower. Przyjechałem tu, można powiedzieć, służbowo, biznesowo. Jestem od wczoraj w nocy. Dziś mamy poniedziałek, przyleciałem wczoraj do Alicante, no i postanowiłem stacjonować w Calpe. Nigdy tu nie byłem, nigdy nie byłem na Costa Blanca. Już widzę, że mi się bardzo podoba. Chyba zdecydowanie, może nie zdecydowanie, ale chyba trochę bardziej niż na Costa del Sol, przynajmniej tutaj na razie. Jest po prostu jakoś tak zielono. Bardzo fajnie. Ale dobra, ja nie o tym. Jestem tutaj do czwartku. Dzisiejszy dzień mam taki na rozruch, w zasadzie nie pracuję, więc postanowiłem wypożyczyć rower z tej słynnej wypożyczalni Vuelta Turistica. Tej wypożyczalni, którą właśnie Piątkiewicz z kolegami na swoim kanale promuje. Wypożyczyłem rower Specialized Tarmac na Ultegrze Di2. Kosztowało mnie to z pedałami 38 euro. Taka ciekawostka, taki tip. Przywioźcie ze sobą pedały, bo sam rower kosztuje 33 euro na jeden dzień, bo tylko na jeden dzień go wypożyczyłem. Mimo że mam w planach jeszcze jeden trening, jeszcze jedną przejażdżkę w czwartek. No ale wypożyczać go na 4 dni W sytuacji, w której 2 dni by stał i czekał, to trochę było bez sensu, więc wypożyczyłem go dzisiaj na jeden dzień. Przy jednodniowym wypożyczeniu 33 euro kosztuje sam rower na Di2 na Ultegrze. 28 kosztowałby na mechanicznej Ultegrze. Natomiast pedały jeszcze do tego zatrzaskowe MTB kosztują 5 euro, więc fajnie te pedały być może ze sobą mieć, jak ktoś chce przyjanuszyć i trochę zaoszczędzić na takim wypożyczeniu. A dobra, no ale to pewnie wszystko już wiecie z kanału Jana Piątkiewicza. A ja dzisiaj jadę trasą, którą właśnie widziałem u niego na kanale, którą się bardzo zachwycał w zeszłym styczniu czy lutym. Jechał ją wtedy po raz pierwszy i sam się dziwił sobie, że jeszcze tędy nie jechał. Był zachwycony, być może podlinkuję ten odcinek z jego zachwytami. Natomiast ja jadę zobaczyć, jak tu jest po prostu, no.
Will I cry? Will I leave behind broken and crumbled signs, hiding all my roads
Ojejku, ależ tu jest pięknie. To tutaj powinienem nagrywać wstęp do tego odcinka. To jest po prostu niesamowity widok na Calpe.
to you? Uh-oh. And if I fight, will I come to life? Calling for all your light, giving all my heart to you. Uh-oh.
Kurczę, no wracając do tego tematu, czy warto tu przyjeżdżać w innych miesiącach niż styczeń i luty? No na litość boską oczywiście, że warto. Jest wrzesień, u nas leje, jest zimno. Uciekłem przed tą jesienią, zupełnie przez przypadek. Znaczy, nie do końca przez przypadek, ale no nie planowałem tutaj wyjazdu rowerowego. Ale tak się cieszę, że wypożyczyłem ten rower i tak się cieszę, że mogę tutaj w temperaturze mniej więcej 27 stopni, jest chyba tyle w cieniu. Jest po prostu idealna dla mnie temperatura. Na podjazdach, baja, wcale się jakoś specjalnie nie męczę. Zjazdy chłodzą. No i ta plaża tutaj cudowna. Jeszcze raz z tego miejsca dziękuję twórcom kanału bikeshow.cc za inspirację, bo to jest po prostu przepiękna trasa. Mam nadzieję, że taka zieleń jest Mam nadzieję, że jest tak zielono nie tylko tu na tej trasie, bo taka surowość Andaluzji no, ma swój urok, ale nie jest do końca, że tak powiem, tym, co lubię najbardziej. Tu jest zielono, przywołuje mi to trochę Chorwację, która jest jednak bardziej zielona niż ta Hiszpania, którą odwiedziłem latem. Natomiast tu jest tak właśnie trochę bardziej chorwacko, trochę bardziej jak na Wyspach Kanaryjskich, na przykład na północnej Teneryfie. No po prostu cudownie, cudownie. Słuchajcie, muszę wam to pokazać. Piątkiewicz też to pokazywał, ale jakoś nie zwróciłem na to uwagi. Zobaczcie tą drogę, nie wiem, czy ją widać. Płyty betonowe, czyli gravel jak najbardziej by się nadał. Ale jaki tam jest podjazd? Ten podjazd jest aż tam. Nie wiem, czy to widać. Sobie idzie tędy, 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 tędy i jeszcze idzie tam. To jest jakiś kosmos. Ależ tu jest rzeczywiście miejsc do jeżdżenia. No, pierwszy dzień w życiu w Calpe. Od razu poszedł z grubej rury. Po prostu wysokie C. Zagraliśmy o wysokiego C. Co to tam jest? Kosmos. A Calpe robi na mnie niesamowite wrażenie, pomijając te wszystkie zatoczki, góry, morze. Samo miasto ma niesamowity klimat.
A kojarzy mi się z jakimś Miami albo Acapulco. Kiedyś przydarzyło mi się być w Acapulco i właśnie to nadmorskie miasto takie z tymi wieżowcami, nie jakimiś tam wybitnymi, ale jednak wieżowcami. Myślę, że po 20 pięter mają spokojnie 30 nawet. Nie chcę się liczyć. No, wygląda to na takie fajne imprezowe miasto. Czy jest imprezowe? Nie wiem. Jest popołudnie, mam jeszcze dzisiaj wolne, więc może się trochę przekonam. Myślę, że w wakacje jest na pewno bardziej imprezowe. Dobra. No to by było na tyle dzisiaj. Jeszcze wam pokażę, co ja mam za rower. Dobra, mam rower, jestem już pod wypożyczalnią, muszę go oddać. Przypominam, 38 euro z pedałami. Bez tego byłoby 33 na jeden dzień. Podejrzewam, ja jestem prawie pewien, że przy dłuższym wynajmie ta cena spada. Co tu wypożyczają? W zasadzie ostatnio podobno tylko z PC, Specialized. Słychać karbon. Karbonowa rama Specialized Tarmac. Nie wiem, jaki to jest, która to jest wersja. Podejrzewam, że jakaś niezbyt stara. Myślę, że może 2021. Nie wiem. Nie będę się wymądrzał. Co my tu mamy? <laughs> Śmiesznie, bo byłem przekonany, że jadę na pełnej grupie Ultegry, a widzę, że lewe ramię korby jest ze 105. No ale cóż, chyba nie ma to aż takiego znaczenia. Korba 5236 Ultegry, kaseta 11-rzędowa, koła jakieś, to chyba nie są karbonowe koła. Opony Vittoria Zaffiro 25. No powiem wam, że po raz kolejny przekonuję się, jak to jest fajnie jechać szosą. Na takich cienkich oponach, mocno nabitych, po gładkim asfalcie. Bajka o wiele lżej niż gravelem z grubym kapciem, nie mówiąc już o MTB. Oczywiście jakbyśmy mieli gorsze drogi, no to gravel jest niezastąpiony, ale tutaj no ta przynajmniej trasa był bardzo dobrej jakości asfalt. 1051 metrów w pionie, 65 km. Trasa naprawdę godna polecenia. Potwierdzam to, co kilkukrotnie mówił pan Jan Piątkiewicz na swoim kanale. No dobra, to tyle. Jeżeli starczy mi czasu i siły, tego drugiego to pewnie tak, gorzej może być z czasem, to za 2 dni, za 3 dni w zasadzie wypożyczę, już ostatniego dnia pobytu tutaj wypożyczę jeszcze raz ten lub inny rower tutaj stąd i zrobię jakąś jeszcze jedną trasę. A tymczasem do zobaczenia.